Stefan. Kiedyś wołali Emil. Emil z Drewutni. <laughs> Stefan Obżarciuch. O, i to jest wróżba. Czternasta. Zobaczymy, ile nam zejdzie, nie?
Tararara.
Tararara. Zobaczymy, ile nam tu zejdzie.
Dzień dobry.
Tararara. Ile nam zejdzie? Czas operacyjny?
Aż wyjdzie.
Aż wyjdzie. Dzień dobry.
No dobra. Jak ma wyjść, to niech wyjdzie. Siemandero, witam wszystkich serdecznie na kanale Adi Wejherowo. Dwa Marci, dwa plus jeden. My jesteśmy kaszubskie dwa plus jeden. Oni byli ze Szwecji, <laughs> a my z Neustadt Westhuizen.
O no.
Nie?
Ja.
Co się patrzysz?
Ale masz zarąbiaszczą naszywkę.
Ja?
No.
<laughs> Łowcy polmosów? No tak, no bo na nic innego przecież my się nie nastawiamy tutaj chodząc. Także my zaczynamy wykopki, wam życzymy miłego seansu. Trzymajcie za nas czarne kciuki. Jedziemy z pierwszym moniakiem. To będzie P R L, co? Co? A ja nie mam P R L-a. Jakiś współcześniak. dziesięć groszy. Współczesnych to my nie chcemy. My chcemy gdański międzywojnia.
Koszmin, Koszmin.
Fajna, fajna.
Ale ładna.
Mhm. Nietypowa taka, nie?
Pokaż. Ale ładna. A to jest ptasia na pewno?
Ja myślę, że ja.
Nie wiem.
Jan Boro... Kurde.
Czekaj, Ali.
Czekajcie. Jan Boro... Bik... Borowicki?
Borowski.
Koszim.
Koszmin.
Koszmin.
O kurde.
Może to jakiś koszalin?
Koszmin? Ciekawy, ale zarąbisty fant. No, ładne.
O, no co?
To jest naprawdę ładne. Bulibamba. Bulibamba. Fioletowa. Bulibamba fioletowa. P L zero sześćdziesiąt jeden. Jak tradycyjnie. Pozdrowionka dla wszystkich gołębiarzy. Kurde, ja się nawet tak ten... Yy, nawet nie ubierałem grubo, no bo w to przewiewne, ale to jest gorąco, nie? Krzysiek, weź się odwróć teraz.
Krzysiek, odwróć się. No, Grochu też rozebrany, o. Grochu też rozebrany, patrzcie jaki. Versace Team. <laughs> A ja mam monetę. Chyba. Albo i nie jest moneta. Guzik. Kurde, molek. Guzik. O, już myślałem, że jest monetka. A to jest only, only tylko guzik. I to będzie Arseł. Jo? Czy nie? Albo i nie. Groszek kopie srebro. Tak powiedział. Tak powiedział, że kopie srebro. No pięknie, pięknie. I z tym do ludzi. No pięknie, kurde. Co masz? Złoto? <laughs> Złoto Bałtyku. Czy powiedz, że bursztyna trafiłeś? A idzie w lesie trafić, a bardziej na polach. No złoto. Jak byk. Złota zawieszka. Zasłużonego kurę piwosza. Zimnego, zimnego. Co ty tak do mnie ciągle się tyłem odwracasz?
Czemu?
<laughs> Ja się pytam czemu. A Marcinek sobie dłubie. Marcinek dłubie, dłubie, nie? On jest taki niepozorny w ogóle, nie? On dłubie, dłubie po cichaczu, po cichaczu i za chwilę bam, kurde. No to jest cały Marcin.
Z korkiem. Z korkiem nawet.
Z koreczkiem?
No, no.
Aha, a sygnowana? Nie.
Nic.
Tylko taka zwyczajna. A jest, listu też nie ma. Liście ewentualnie. Listu brak. Pusto. Pusto, pusto. pięćdziesiąt pięć minut i to jest wszystko to, co widzieliście. Także zobaczcie, ile to trzeba się nachodzić. To, to dzisiaj idzie faktycznie jak krew z nosa. Jak krew z nosa. Cesarstwo. Jedynka. Ale jaka obżarta. Jedynka cesarstwo. Ale taki destruk. O Jezus. Ale jest jedynka na zachętę. <laughs> My i tak chyba zmieniamy, nie? Póki jeszcze time, to jest piętnasta trzydzieści osiem. Mamy czasu jeszcze trochę. To takim szybko do auta. Odczaruj sobie ten rok, żebyś ty w końcu srebra miał. Bim salabim.
W czoło.
Ale ten tu nie ma żadnych napisów.
Są, są, tylko musisz się przy-, musisz zobaczyć.
Oczyma wyobraźni.
No tak.
No.
Są wszystko.
Na bank są jakieś napisy, nie wierzę, że nie ma. Tu na bank jest dookoła, tutaj o.
I co myślisz, że co to jest?
Napisane?
Farad.
West, West coś, widzisz West?
West Preußen Farad.
Cube.
<laughs> Cube. Proszę. Wreszcie coś, co wygląda ładnie. Wreszcie coś, co wygląda ładnie, zielono, tak jak każdy metaloszukacz, czy też łowca polmosów chce, żeby to wyglądało. Nie za głęboko, nie za głęboko. I mamy... O, proszę bardzo, jaka gapa w dół. I co, jedyneczka? Aha. No, i taka monetka już mnie cieszy. I niech nikt nie pisze, że my jesteśmy fascynatami, czy jacyś zajarani tamtym reżimem. Nie, po prostu nas cieszą fanty, które są z tamtego okresu. O, ładnie to wygląda. Teraz mi się dostanie. Ostatnio Grochowi się dostało, teraz mi.
Nie, zobacz.
Co?
Jeszcze czubki kurwa na moim kolorze.
No czubki to my jesteśmy, no to to wiadomo, ale grosik międzywojnie piękny, no to mówię. Ostatnio co wypadł, to jest międzywojnie, dwudziesty ósmy.
Który tam jest rok?
Tak?
Chociaż to celuj tak, wiesz, poza rękę.
Dobrze widzę? Nie, czekaj.
trzydziesty.
trzydziesty ósmy. O! No to ładny strzał, gratulation. Rochu mówi, <laughs> że chce wersę odczarować. No to odczarowuj.
I, i, i ten, i saperka.
Ale musisz zaśpiewać indiański taniec odczarowywania. No kura, ży to, to Indianie śpiewają ży.
To jest taki krótki. No to jest krótki. Po francusku, no. Żytenes.
Indianin, kurwa, się znalazł. Ży.
Odczarowany.
No. Oni na deszcz śpiewają
No na D. A na ogień dż.
a ten wymyślił na srebro ż. <laughs> Co? Bo my tu jesteśmy jak nad kanionem Żółtej Rzeki, ty karateka. Co ty robisz? Weź to z karaty.
Jo.
Nie dasz z karaty rady.
Co, w którą stronę to poleci?
No na mnie.
Nie.
<laughs>
Nie, bo go połamię.
Ja pitole, co za rojber, patrz. Nie rób, bo to ci odbije i będzie po tobie. Amen. Zmiana miejscówy. Ja już mam pierwszą monetkę. Tylko zobaczcie, jak ona wygląda. Nic nie widać. Czyli trzeba myknąć nad kaszubską Tamizę. Może coś się uda z niej zrobić. Bo szkoda. Chciałbym z ciekawości chociaż wiedzieć, co trafiłem, nie? Kurwa, ciężko tu gdziekolwiek, żeby się nie wpindolić. Wtedy wy byście mieli ubaw dopiero. Adi się wpindolił. O Jezus, to i tak nie będzie widać. No za Chiny nie da rady. No teraz i ja, i wy to widzicie. <laughs> Dwa złote. Dwa złote pyryl, ale zajechane. No jest dwójeczka jak byk. No dobra. Tam zaczynaliśmy od yy, dziesięciu groszy. No to tu sobie zaczynamy od dwóch złotych pyrylów. To jednak był dobry plan na zmianę miejscóweczki. Co masz?
Dekielek. Nie jest to Polmos, od razu mówię.
Aha. Coś tam jest w takim korzeniu. A ja proszę bardzo, co trafiam pięknego Arsène Lupin. Dawno nie było Arsène Lupin, no to no zobacz, tylko łóżko ma zerwane. O, to, to typowy słoneczko kwiatuszek.
Łóżko mu się, łóżko mu się.
Łóżko mu się urwało. Dobry?
Tak dobre jak P R L.
No mój był zajechany.
O, tak, tak.
Kurde, no to weź, trzymaj to twoje.
Hmm?
Ja ci pokażę to moje. Jest.
Patrz po tych białych tych.
To nie. No, myślałem, że one się różnią. Ja wam powiem, tu jest śmietnik przeogromny, zresztą możecie po tych steropianach zobaczyć. Jest wszystko zawalone śmieciami. No ale jak jest fajny sygnał, to jest fajny sygnał. I wtedy wiadomo, że mamy co?
Kurde, myślałem, że będzie orzełek. Myślałem tak sobie, że będzie orzełek. Ale tu tego orzełka nie ma, niestety. Kurde, ja go widzę. Jo, czy nie? Jedynkę? No kurde Molek, ty, ale się zgraliśmy. Ja mam na bank jedynkę międzywojnie. sto procent. No jak, oczywiście. Jeden grosz międzywojnie. Ale petarda, ty grochu. <laughs> Ale trafiliśmy. Ale jest pięknie. Ale bajeczka. Bajka, bajka, bajka. Bajka, bajka. Jeden grosik międzywojnie. Czyli dalej międzywojnie nie odpuszcza. Międzywojnie nie odpuszcza. Czarne kciuki wymiatają. Jest jedyneczka i to już... Co? Dwie? O kurde. Ja zrozumiałem trzecie międzywojnie, kurde. Ja? <laughs> O. I to jest z tych ładniejszych. Nie te takie typowo pruskie, te takie cynkówki, co są z tą koroną na cały guzik. I co?
No się rozpadają. No i dwie jedynki.
Poka. Heh. Kurde, pięknicie, nie?
Hmm?
No to masz fajnie dzisiaj.
Dość.
Zadowolnięty?
Tu.
No kurka. Czego nie, nie?
Hasztung, nie? Hasztung.
Haszczung, ty uważaj na oczy, bo te haszczungi.
Zamykam oczy.
Widziałeś moje oko?
Jeszcze?
O kurde.
No, masz strzała dostałem.
No. Tak właśnie dostałem tutaj. <laughs> Tutaj od Uli, o. Już ona tu była z nami.
Wysłała swoich ludzi.
Co?
Wysłała swoich ludzi.
Ty jesteś kurwa życzliwy kolega, nie? Ja pierdzielę, jaki on jest życzliwy, nie? No. Co ty masz, psi numerek? Psi numerek? A co za numerek?
Jakiś,
O kurde.
jakiś orzełek.
O ja pierdzielę. Co to jest? Ej, Grochu, chodź zobacz.
Trochę mi zeszło, ale...
Coś jest.
Ale co to jest? Ty, to jest faktycznie orzełek.
Co to jest? Co to jest? U Z?
U Z.
U Z.
dwa tysiące sto jedenaście orzełek U Z.
Grochu święto lasu!
Ty, grochu, chodź. Masakra, co to jest? Ty kurde.
Pokaż, pokaż. Pokaż to, pokaż to.
Ładne. No ale co to jest? Masz ten jakiś gogle, żeby sprawdzić, czy coś?
Hmm.
Ale to jest rzut. Ten orzełek mnie tu zastanawia, no bo to... Yy, to nawet nie jest, żeby to była taka, wiesz, marka narzędziowa czy z szafki coś.
No to jest to za, za, zahaczone.
To jest zapinka. Kura, to jest faktycznie zapinka jakaś? Weź przetrzyj, czy to jest ten. Czy to jest zapinka, czy...
Może jakieś te będą jeszcze.
Co to?
No weź zobacz. Orzełek.
Bula, bula. Pokaż to.
No.
Jakaś marka.
No właśnie to nie wygląda, bo z tyłu jest jakby zapięcie.
Hmm. To jest takie półokrąglawe.
Jo, takie wypukłe.
Trochę tam zahaczone.
Jaki orzeł dziwny. U Z. Uzbekistański orzeł może to.
Ja to walnę tym.
Wiecie, co to jest? Napiszcie w komentarzu, bo my tu teraz robimy burzę mózgów, ale to jest naprawdę fant dnia.
Googlami. Googlami. Masz coś jeszcze? Nie. Nic.
To jest naprawdę, jak na razie, fant dnia, tym bardziej, że to jest z takim, no my mamy międzywojnia z orzełkami, ale ten jest taki nietypowy. Marcinku, jeszcze raz. Czarne kciuki? Macie czarne kciuki, czy nie?
Ja mam, zobacz.
Oj, zobacz jak ja mam.
Ja! <laughs>
Z rękawicy jesteś?
Czarne kciuki wymiatają. Coś jest. To jest to? Ja. Ja? O kurde, ja mam numerek teraz jakiś. O Jezus, ale mam strzał. Ale mam strzał. Ja do ciebie mówiłem, Marcin. Ale mam petardę, o kurde. Mówię ci, petarda, no zarąbiste. Ale coś pięknego, coś wspaniałego. Po prostu coś wspaniałego. Ja mam dzień zrobiony. Zobacz. Piękne, nie?
Wejherowo.
No. tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć Wejherowo.
Ja pierdzielę.
I numer dwadzieścia siedem.
Co to, jakiś żeton? Nie.
Psi numerek.
Psi no, no piesek, o kurde.
Piesek tu jest.
Widziałeś? <laughs>
Ale żeś wywalił.
Dowalone, nie? No, teraz jest dowalone.
No, dyszkę.
Adolfinio?
Chwilą.
No widzisz. No to ładnie, no kurde, ty. Zobacz, a tu Grochu mówi, on miał te dwie jedynki, a ja tak idę sobie jego śladem.
Ale strzał piękny.
Ale strzał, no coś wspaniałego.
czterdziesty dziewiąty.
Mi już więcej nic nie potrzeba. Psi numerek z Wejherowa.
Antoniówka.
Dla mnie petarda.
Po...
I co, Groszku? To już jest plomba day. To już w tym, w tym rejonie to jest plomba day. Nie wiem czemu, ale, ale tu wychodzą same plomby. O, znowu Warszawa. Wars. Albo Warszawa. No właśnie. Groszki! A, wy tam jesteście, dobra. <laughs> Nie, bo to jest taka gęstwina, że ciężko zobaczyć. A ja mam fanta, którego naprawdę bardzo dawno nie miałem. Czyli kluczyk do zegarka. I patrzcie jeszcze, jak on chodzi. Rewelacja, nie? No też fajny fancior, rewelacja, no. Mi się podoba.
Rozmaite.
No ja mówię, tutaj z tymi plombami.
Spadochron, spadochron mi
No ja, ale to jest, wiesz, to są niemieccy spadochroniarze, dlatego szukaj tego kasku ich, bo one są bardzo cenne, wiesz?
Tak.
Te kaski. Co?
A co mam? Wiesz co to jest?
To?
A tu płaskie.
Tu płaskie, ci podpowiem już teraz. Co to było?
Pisuar. Taki dla chomika.
Mm-mm.
To co?
Poidełka.
To jest to takie dowody święconej, co się w domu wieszało na ścianie.
No ja wiem.
No to czemu mówisz pisuar? Adrian. Adrian. Adrian.
Tak mi się powiedziało. O co ja nie mogę powiedzieć?
No możesz wszystko.
Ja przecież ja nie mogę sobie skojarzeń takich mieć.
No.
Czekaj, ci pokażę. Zobacz ten. Otwórz. A ty też masz cesarstwo.
Oj.
Cesarstwo dycha z, z tym napisem. Jeszcze słabo widać, ale jest.
A, dziesięć fenik.
Ale coś tam jest.
Tu? Jo.
siebenundzwanzig. O.
<laughs>
Piękny, nie?
No.
Więc no, cztery.
Wyżeł.
Wyżeł. Wejherowo.
Ale zwyżeł.
Ale Wejherowo tam pisze.
No.
Ładnie, nie?
Bo Wejherowo jest ponad wyżeł wszystko.
No. No to jest żeton.
<laughs> Wejherowo jest ponad wyżeł wszystko, nie?
Wejherowo jest w nizinie. Pradolinie.
Mówię, że jesteśmy ponad wyżeł wszystko, to ponad wyżeł wszystko.
Oby nie w depresji.
Plomba Day nie ma granic, nie?
Zobacz, tu z gwiazdą jakieś takie różne.
No widzę, gwiazdka, tu, Warszawa.
Cesarstwo. Tu guzik taki duży, zobacz.
No jest trochę.
To już był, to był Kaiserlingów, tylko to zeszło.
To jest cztery godziny pięć minut. Odliczyć
Jest, chłopie, średnia jest. Nie wiem, czy nie jest ponad średnią.
ponad. Przecież parabolicznie jesteśmy ponad kotengensami.
Tak.
No.
Tak, tak.
Tangen Todangen.
Ale ja mam jeszcze coś, zobacz. To mogło być... Widzisz tu tego roga? I to był napoleońska ta klamra. Tylko po przejściach.
Mogłaby być. No, faktycznie.
Widzisz to?
No.
Oczyma wyobraźni, widzisz?
Bo Napoleon też był byk.
Widzisz? Teraz to widzisz tego roga?
Aha. Teraz ja widzę, teraz, teraz ja widzę na dwa rogi.
No.
Roga z dziurką. Czyli rogal z dziurką, czyli croissant. Może to jest croissant.
Marcinkowski, rogal Marcinkowski.
<laughs> To jest croissant. Koniec na dzisiaj. Wystarczy tego łażenia. Fajno było. Ostatnio znowu padły pytania, co to jest za plecak. Grochu, co my mamy za plecaki takie wspaniałe? Treasure Hunter Camp. Zapraszamy serdecznie na Facebooka. Tam macie profil. To są najlepsze plecaki wykopkowe, jakie mogą być. Płyjta, płyjta. Grochu, te płyj. Wystarczy, nie?
Nałożone.
Jo, to jest cztery godziny, to, to jest dosyć.
Fajnie. Cztery godziny, nie?
Jak wy chcecie jeszcze jutro? Chcesz jutro?
Chyba nie.
No ja właśnie nie wiem jak Urszula, bo ona mnie na działkę goni, żeby ordnung zrobić.
Wiesz, pogoda, nie?
Zresztą dzisiaj to już była wojna, bo ja poszedłem na wykopki, a ona sama poszła na działkę, także...
Mus to mus.
No jo, no kurde, co jest ważniejsze, nie? Ankietę powinien zrobić. Działka czy wykopki, co jest ważniejsze?
Plus i minus.
<laughs> A że plus i minus się przyciąga, także <laughs> jesteśmy razem, ale osobno.
I zgoda. I zgoda.
<laughs> Groszko, no chodź się pożegnać tu ze wszystkimi, a nie ty uciekasz jak jakiś...
What do you think?
On tam za tymi drzewami.
Żegnam się ze wszystkimi.
Jo, zobacz jak on idzie.
Lepiej się witać niż żegnać.
To jest święta racja. Także ja wam tylko powiem tak, jak się film podobał, to zostawić łapę, taktyczny komentarz, bo dzisiaj mamy naprawdę tu z Marcinem, żeśmy porozwalali system. Wszyscy, którzy nie subskrybują, zapraszamy do subskrypcji i do następnego.
My to sprawdzimy. I my to sprawdzimy.
Jo, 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 będziemy sprawdzać, nie?
Tak.
No, gdzie i jak?
To już my tylko wiemy.
Nera. Stefan. Powiedz, jak nie wierzyć w twój ogon do góry? No właśnie. No kurde, takie petardy jak tu wpadły, Stefan, no to... Przecież ty jesteś naczelny wróżbita czarnych kciuków. Daj łapkę. No, daj łapkę. No chodź, no dobra, łapki ty nie dajesz, bo ty jesteś rudy kociamber, nie? A jeszcze co wam chciałem pokazać? <laughs> Wszyscy, którzy znają, to już wiedzą. Din, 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 Mój nowy nabytek. Jest Garrett Ace dwieście pięćdziesiąt. Mój nowy nabytek. I będzie teraz z Garreciakiem chodzony.